A halo? Ja zmutowałem kolegę twojego siedemnastolatka.
Spierdalaj.
Zmutowałem twojego dziecka. To mów do mnie. Halo? Jo. Zjadłeś gringla, kurwa?
<laughs> Gringle, kurwa.
Halo?
Ty, a ty te potato wpierdalasz tam w tym Ukrainie, ty?
Nie, gringle ja nie jem.
Ale ej, on jest z Ukrainy, on ma Ukrainę wpisane na
I czemu ty cały czas powtórzasz ty, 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 ty?
Kon.
No bo ty nie jesteś ty, ty jesteś coś, kurwa, jebana.
Mit.
A ja pakę mam. Y, o, to ty no. Bo ja twojego kolegę zmutowałem, to nie, nie słyszę.
A ja w pizie to mam. O nie.
O, kurwa.
O nie.
Dobra, weź daj flesza, ja raszuję go.
Masz.
Nie, no to nie flash, kurwa. Żebyś twoi rodzice tak zginęli, jak ja przed chwilą.
O kurwa, Mortanget mu zapierdolił. Jak nie na Ukrainie, to kurwa nawet w grze.
Halo, kurwa.
Sorry, nie ten granat.